Remisowym wyścigu trzy kolejne wygrywają gospodarze, ale w stylu, który nie wzbudził owacji pięciotysięcznej widowni. Marek Fojcik jest w tej chwili na ostatnim miejscu, a prowadzi Henryk Bem. Tuż za nim torunianie Mirosław Kowalik i Tomasz Świątkiewicz. Teraz może przy wejściu w ten wiraż. Po zewnętrznej próbuje Mirosław Kowalik, a po wewnętrznej Tomasz Świątkiewicz. Co z tego wyjdzie? Jeszcze nic. Oj, coś tam spadła osłona od silnika Mirosławowi Kowalikowi. Ale nadal na prowadzeniu Henryk Bem. I teraz znów torunianie z obu stron atakują Henryka Bema i już na prowadzeniu jest Mirosław Kowalik. Drugi Tomek Świątkiewicz. Tak jest. Ale Henryk Bem się nie poddaje. Kapitalny pojedynek między tymi trzema zawodnikami. I proszę Państwa, kończą ostatnie okrążenie. Mirosław Kowalik wywrócił się. Za szeroko pojechał, proszę Państwa. Niestety. I tak skończył się dla niego ten wyścig. Zwyciężył Tomasz Świątkiewicz, drugi był Henryk Bem, a trzeci Marek Fojcik. Wyścig 14 wygrywają goście 4-2, ale ostatnie słowo należy do Apatora. Krzyżaniak z Kuczwalskim przyjeżdżają na metę przed Dariuszem Fligertem i Adamem Pawliczkiem. I Apator wygrywa całe spotkanie 52-38. Najwięcej punktów dla gości zdobył Dariusz Fligert 11 i Mirosław Korbel 10. Dla zespołu toruńskiego Krzysztof Kuczwalski 13 i Jacek Krzyżaniak 11.
Myśleliśmy, że wynik może być jeszcze gorszy, nie? Ale po prostu zebraliśmy się do kupy i pojechaliśmy tak, jak pojechaliśmy.
Jak będzie w kolejnych waszych meczach?
Myślę, że coraz to lepiej.
13 punktów w meczu z Rowem. Czy to jest zapowiedź tego, że runda rewanżowa będzie dla ciebie lepsza?
No myślę, że tak. W tej chwili jestem zadowolony z swojej dyspozycji, no i z silnika przede wszystkim, nie? Na tym silniku. W tej chwili mi się dobrze jeździ.
No właśnie, było widać, że zupełnie inaczej jeździsz na tej maszynie niż na tych poprzednich.
Znaczy w tej chwili próbuję robić tam w Wrocławiu mechanika. <clears throat> Na częściach troszeczkę już ulepszonych niż w tej chwili miałem. No, minimalny rezultat jest tego, nie? Już widać w tej chwili.
Jak oceniasz te zawody?
Przez zawody takie, można powiedzieć, dla nas troszeczkę pechowe. Jednak te defekty Mirka Kowalika, Jacka Krzyżaniaka, troszkę punkty zostały pogubione, nie? W meczu, w którym mieliśmy odrobić ilość małych punktów.